No.
Dzień dobry, kochani. Jesteśmy w Marinie u Zdzicha i właśnie Tomek tu chce pokazać mi łabędzia. Tylko mimo tej pogody deszczowej, pewna sympatyczna pani, która...
Taki rower, rower wodny oczywiście, łabędź, jak i tu ro, rower wodny delfiny.
Tak. Tak.
No i tam rowery wodne, samochody. Pokaż, bo pani tutaj ci pokaże.
Aha. Pani mimo deszczu, słuchajcie, poszła po...
Przesympatyczni ludzie, którzy pomagają nam tu zobaczyć,
Naprawdę, wczoraj pan mi lody stawiał, e, proszę panią, <laughs> na Mickiewicza.
Słucham?
Tak, w ogóle e, co chwilę coś się dzieje.
że jakiś pan mu lody postawił wczoraj,
Jest... No, się, jestem w szoku, no.
jak poszedł gdzieś tam.
O.
Niesamowite.
Gdzie, no w tej, w, w porcie wczoraj, tak? No.
No tak.
W tej cukierni e, Olka.
Ja też jestem, powiem panu, taka bardzo wrażliwa i mi jest naprawdę też szkoda. Chociaż mi zawsze ludzie tłumaczyli, bo e, poznałam też, to znaczy pracowałam w ośrodku, gdzie były osoby niepełnosprawne, które też bardzo fajne, tak jak i pan.
Aha, dziękuję, no.
E, I umysły też skoczyły na główkę, tak? No i co? No i życie już na wózku, tak?
E, na wózku, tak.
No.
No.
No właśnie ciekawą rzecz zauważyłem, partnerem, no,
I też mówił, a nie płacz, mówi, bo to jeszcze bardziej nam sprawiasz przykrość.
Tak. Damianie, słuchaj, nie będziesz wchodził do środka, poglądasz sobie tutaj, tutaj, tak, że tu jest siedzenie.
no, wpadnie laska, nie wpadnie, tak, tak,
Nie wpadnie, nie
Nie,
tak, nie wpadnie,
wpadnie.
nie, tu jest siedzenie, na którym siedzisz, tylko jest woda.
no. To tak, aha.
Tak. A tu są, tu są, tam sadzasz nogi i tam są pedały.
A, no tak, tak.
Kręcisz, a tu jest głowa.
Tu, tutaj, odsuń się, mogę odsunąć się.
Czekaj.
Ja wiem, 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 nie, nie, spokojnie, też wiem, spokojnie, po mostu.
Ja cię trzymam. Dobra, dalej już nie idź, bo tam już jest woda tego. O, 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 o.
Aha, tu jest głowa.
Tu jest głowa i dziób.
O. I dziób.
Ale ładnie zrobiony jest.
No.
Czego to, to ludzie nie wymyślą, nie? Żeby dla atrakcji. A to jest jednoosobowy, czy
No. Nie, czteroosobowe.
To jest czteroosobowy, może nawet i pięć osób też być.
Tak.
jest jedno, to jest a następne jest.
Ta jest druga komora i tu jest też siedzenie.
A, i tylko, tak, i tylko ma pedały, ma tylko z jednej,
Z
Z przodu.
tylko z przodu, dla dwóch osób, tak, czy jednej?
przodu, tak, tylko z przodu.
Dla
Cztery, dla czterech osób.
Nie.
Dwie osoby z przodu pedałują.
Dwie osoby kręcą nogami, a dwie osoby sobie siedzą z, z
tyłu.
Tak.
tyłu tak wygodnie i sobie płyną, nie?
Aha, rozumiem.
Relaksują się.
No.
Fajne, ciekawe nawet jest.
No, także
No.
Bardzo fajne.
zapraszamy. Można sobie przyjść, popływać.
Aha.
Ile wynajęcie takiego?
Komu nic nie kosztuje, wszystko jest za darmo tutaj.
Dlaczego?
O Jezu!
Jak to?
Taka strefa jest, że wszystko jest dla e, mieszkańców Ostródy, jak nie tylko dla mieszkańców, a jeszcze dla innych. Jest wszystko za darmo.
Dlatego ten park linowy jest... A, też rozumiem.
No.
No matko. To z czego też możesz skorzystać?
Ja cię kręcę.
Z, um...
No mamy rowerki wodne, mamy rowery miejskie, te samochodziki dla dzieci, ten park linowy, jak tam pan był.
Tak. Tak. Tak.
E, tu mamy też grilla, możecie grilla sobie zrobić, nie?
Aha. No tu już dzika mieszkamy sobie.
Mhm.
A tu, a bo nie jesteście Państwo tutaj z Ostródy, skąd jesteście? Z
Nie z Warszawy.
My z Warszawy.
Warszawy.
W gościnie jesteśmy.
No to fajnie.
Żeby nie odpłynęło.
I to podoba się to w, w Ostródzie?
Rewelacja.
Tak?
Warszawa jest fajna, chociaż Warszawa też jest fajna, nie?
Bardzo się podoba. No, taka
Mm, zmieniła się trochę.
Ma też takie swoje
sobie.
Zmieniła się.
uroki.
Znaczy, nie, po...
Mi się nie podoba. <laughs>
<laughs> powiedział mieszkaniec rodowity.
Ale to tak jest właśnie, że jak ktoś mieszka w swoim, w swojej miejscowości, to się komuś to nie podoba, a
Nie? Nie, ja pani powiem tak, że Warszawa w ogóle jest jako...
Mega droga się zrobiła.
Chodzi o to, że mi się nie podoba, że, że jak jest ta Wisła, przecież można byłoby coś podobnego tutaj porobić, jakieś takie kurorty i tak. Nic. Pusto w ogóle, masakra.
Mhm.
gdzie w Warszawie?
Tak.
Zrób, zrób pauzę na razie.
No u nas jest dużo, u nas jest bardzo dużo jest takich
Zrób pauzę.
No właśnie, no właśnie,
atrakcji.
Zrobisz pauzę.
widać. No tak, kochani.
I mamy nowych znajomych i przyjaciół, kochani, słuchajcie, Darię, Magdę w ogóle. Jutro przychodzimy popływać sobie e, na łabędziu. Naprawdę, naprawdę, teraz wam to pokazuję, jak tu jest.
Tak, tutaj można grille robić. Są różnego rodzaju. Tam można zrobić ognisko. Nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać. No i tu są różne leżaki. E, takie, że można tutaj sobie wypływać i jeździć na rolkach. No i takie atrakcje całkiem fajne. Ciekawe. Park linowy cały, bardzo ciekawy porobiony. Damian sobie dzisiaj już fantastycznie poradził.
Też fi- film wrzucę, no, park, park linowy, e, e, Ostróda.
Tak. Tak. Jest po prostu rewelacja. I tak naprawdę mamy go, nie wiem, trzydzieści metrów od domku. Ale takie kawały <laughs> robiliśmy, chodziliśmy.
Nie?
No ale widzicie, na przyszły rok na przykład, w razie czego jakbyśmy chcieli tu przyjechać, czy, czy coś tego, to już będziemy wiedzieć wszystko mniej więcej co i jak. Naprawdę ciekawe, ciekawe sprawy.
Tak, i dzięki temu też wy wiecie. Bo też przyjechałem, żeby właśnie jak najwięcej wam pokazać możliwości, no mów.
I co jeszcze wam powiem? No, że tu są akurat na tym terenie wszystkie atrakcje darmowe. Więc to po prostu tak.
Ale dla, ogólnie, ogólnie dla mieszkańców, tak? Dla mieszkańców, ale no jak widać, no niektórzy mają ślepe szczęście, nie?
No.
<laughs> No taki pasztet mazowiecki przyjechał tu dla was litości, nie?
To szczęście.
Niech sobie biedny popływa, nie? Za free. <laughs>
No.
Ale wiocha, o matko, nie, cudownie, cudownie, w ogóle fajnie, ludzie, jak słyszycie właśnie to, naprawdę trafiamy na bardzo fajnych ludzi. I teraz ciekawe, dlaczego tak jest? Dlaczego my nie narzekamy, nie płaczemy? No, w życiu różnie bywa. Ale pogoda, mimo że deszczowa, jak widzicie, jest piękna.
I takie miasto jak Ostróda potrafi przyciągnąć klienta, potrafi przyciągnąć turystów, ale mają fajne pomysły, tak?
Jest fajne, jest fajne, mega fajne.
No niestety tu fajnie zrobione, nawet no czy te bramy, czy te wszystkie, no przemyślane to jest, przemyślane.
Chociaż telewizja olsztyńska nie wyrabia za dobrej opinii z tego, co oglądałem troszeczkę na YouTubie, powiem szczerze. Ja nawet swój komentarz też dałem. Nie, bo dałem swój komentarz. Ech.
No.
Że to od nas wszystko zależy, jak będzie przede wszystkim. Do naszego są nastawienia.
No.
Bo Ostróda jest fajna, są fajni ludzie i to jest fajne. Co tym dziewczynom zależało? Żeby powiedzieć mi, że mogę sobie popływać, że...
O, i tutaj, i tutaj można grilla porobić.
Tak.
Jest taki duży plac. Tutaj przy tych żołnierzach.
A to już u nas, tak?
Tak, już pod samym, samym domem, nie?
No.
I tu jest taki, o, w środku grill, taki olbrzymi. Tu przychodzisz, przynosisz rób, rozpalasz i tu jest, żeby się nie pobrudzić, taki grill na łańcuchach, tak jak, tak jak, tak my zrobiliśmy, tylko już, no, tak,
Tak. Mhm. A. W Rudce kiedyś zrobiłeś. No, nad ogniskiem, to jasne. Aha. Tak.
przemyślane sprawy, naprawdę bardzo ciekawe.
Właśnie.
Można, można po prostu.
Można, można. A naprawdę ludzie mają, są pomysłowi.
Wszystko można.
Tak troszeczkę pomysłowi jak w Niderlandii.
No.
No.
O, myślę, o, dziewczyna jest jedna. Jedna laska siedzi.
No. No to na razie kończymy.
No.
I zapraszam do następnego filmu. W takim razie trzeba zadzwonić, co ona robi, nie po pracy. Nasza kochana Bosmoniusia.